Turysta wyruszył ze schroniska o godzinie 7:00, kierując się prosto pod górę. W ciągu pierwszej godziny przeszedł 3 km, a w ciągu następnej przeszedł 5 km, ponieważ droga przebiegła grzbietami gór. Następnie odpoczywał przez 40 minut, podziwiając piękny krajobraz. Pozostałą część trasy szedł z prędkością 3 km na godzinę i przybył do celu o godzinie 11. Naszkicuj wykres funkcji opisującej drogę turysty w zależności od czasu i w podpunkcie B, ile kilometrów przeszedł turysta. Zacznijmy od naszkicowania tej sytuacji, czyli tak, zaznaczamy sobie osie układów współrzędnych. Na osi poziomej zaznaczamy sobie czas, który upływa, przyjmijmy w jednostce w godzinach, a tutaj będzie droga pokazana. Na fizyce drogę najczęściej poprzez S oznaczamy, czyli droga przebyta w zależności od tego, ile czasu upłynęło. No i teraz startujemy sobie w jakimś tam momencie 0. U nas moment 0 to jest godzina 7 rano. I teraz zobaczmy, co się dzieje. Kierując się prosto pod górę, w ciągu pierwszej godziny przeszedł 3 km, czyli mija, załóżmy, pierwsza godzina, niech tutaj będzie pierwsza godzina, i pokonał 3 km, czyli w ten sposób. Następnie, a w ciągu następnej przeszedł 5 km, bo tam szedł sobie grzbietami gór, czyli mija kolejna godzina, przyjmiemy druga, przychodzi 5 km. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powiedzmy gdzieś tutaj, czyli troszeczkę bardziej spionizować ten wykres. Następnie odpoczywał przez 40 minut. 40 minut to jest 40 sześćdziesiątych godziny, czyli 4 szóste godziny, czyli 2 trzecie godziny, czyli gdzieś do tego miejsca odpoczywał. Czyli tutaj był taki odcinek, że nie przemieszczał się, nie przybywało kilometrów. Pozostałą część trasy szedł z prędkością 3 km i przybył do celu o godzinie 11. Zobaczmy, skoro wyruszył o 7:00 i teraz tak, tutaj minęła pierwsza godzina, druga godzina i 40 minut, czyli o 9:40 jest w tym miejscu. Od 9:40 do 11:00 mamy jeszcze godzinę i 20 minut, czyli następnie przez godzinę i 20 minut, czyli 1 godzina i 20 minut, to można powiedzieć, że to jest 1,20 godziny albo 1 i 1 trzecia godziny. Poruszał się z prędkością 3 km na godzinę. Czyli jeżeli weźmiemy prędkość 4 trzecie, jeżeli weźmiemy sobie prędkość 3 km na godzinę i pomnożymy przez 1 i 1 trzecią godziny, czyli przez 4 trzecie godziny, trójki się skracają i mamy 4 km. Czyli następnie pokonuje 4 km w ciągu godziny 20, czyli do czwartej godziny do tego miejsca pokonuje jeszcze 4 km. Raz, dwa, trzy, cztery przyjmijmy. O. No i teraz pytanie, ile kilometrów pokonał. Sumując tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kilometrów pokonał nasz turysta, czyli to odpowiedź 12 kilometrów. No i szkic wygląda mniej więcej tak. Tutaj ten najwyższy punkt na osi pionowej to jest 12. Tutaj troszeczkę tą skalę zagęściłem, aby się rysunek zmieścił.